Siemanko, dzisiaj sięgnąłem po coś małego, skromnego, ale wciąż fajnie rozwiązanego. Nie planowałem zakupu tej figurki, jako że nie przepadam za postacią, ale z racji sporej przeceny na Amazonie ostatecznie się skusiłem i wypróbowałem. Transformer, jeden z najmniejszych przedstawicieli Studio Series 86, Wheelie. Rymujący, obdarzony irytującym głosikiem pokurcz pojawił się pierwszy raz w Transformers The Movie i spontanicznie dołączył do ekipy głównych bohaterów, przyjmując rolę pętającej się pod nogami maskotki. Znacznie ciekawsze spojrzenie na postać, bardziej przeze mnie lubiane, miało miejsce w komiksach IDW, gdzie jako rozbitek musiał przetrwać na nieprzyjaznej dzikiej planecie. Jego dotychczasowa figurkowa historia jest krótka i jeśli chodzi o ważniejsze modele, obejmuje oryginalną zabawkę z 1986, pokraczną nawet jak na tamte czasy, starego Legendsa z 2009, nowszego i dość pożądanego Legendsa z Titans Return z 2016, no i tego kucającego Pampra ze Studio Series Grimlocka. Zawsze praktycznie bohater lądował zatem w mniejszej skali, nie inaczej jest ze Studio Series. Zabawka jest kompaktowa, wręcz trochę mniejsza od typowego Legends czy Core Class. Wheelie tradycyjnie dla siebie transformuje się w futurystyczny samochodzik o jajowatej kabinie i jest to bardzo uroczy tryb pojazdu, a raczej pojaździku. Bardzo przypomina kształtem oryginalną zabawkę. No może jest odrobinę bardziej kanciasty na przodzie, ale kabina dalej ma ten pocieszny, jajeczkowaty kształt. Układa się to w taką ładną, krzywą linię. Mamy tutaj logo Autobotów, podkreśloną na niebiesko szybę. Oczywiście kółeczka się kręcą, brum brum. Jedno, co mi się może nie podoba, to to, że na przednich kołach widać piny, a na tylnych nie. Lekka taka niespójność. No i może mogą razić widoczne stawy kulkowe złożonych ramion i wystające z tyłu pięści. Jedyna widoczna tutaj taka stricte część ciała robota, ale od biedy do przeżycia. Można je sobie zinterpretować jako jakieś srebrne detale. Pod spodem mamy zaś porcik do przechowywania broni Wheeliego, procy. Taka fajna, lekko futurystyczna procka. Nie ma co prawda gumki, no ciężko by było o to w takiej skali, ale i tak wygląda przekonująco. Zróbmy sobie porównanie z czymś podobnym rozmiarowo. Kontrastujący niebiescy panowie, Power of the Primes Beachcomber oraz Titans Return Pipes. Drobniutki ten Wheelie. Transformacja, jak przystało na takiego szkraba, jest bardzo prosta, ale nawet satysfakcjonująca. Odczepiamy ramiona, rozdzielamy przód, otrzymując nogi, które ściągamy następnie w dół, obracamy i wydobywamy stópki, następnie łamiemy korpus, podnosząc wcześniej kabinę, żeby wyciągnąć łebek. Pozostaje jeszcze wszystko to sczepić ze sobą, no i knypek gotowy. Szybka transformacja. Jest to zdecydowanie najbardziej czysto G1-owe figurkowe ujęcie Wheeliego, no czyli spełnia założenia Studio Series 86. Robocik jest mały, zgrabny, podobny do modelu z filmu, ma co prawda względem filmowej wersji trochę więcej ciemno-pomarańczowego, a mniej tego ala beżowego koloru, ale nie przeszkadza mi to i tak od razu widać, któż to jest.
Miniaturowa mordka jest ładna, wbita w ten taki bardzo charakterystyczny hełm, który zawsze kojarzył mi się z miksem czapki z daszkiem i jakby takiego kasku górnika. Taki śmieszny. Logo Autobotów ląduje na piersi, zachowano też charakterystyczne sześcioboczne detale na kolanach, które Wheelie posiadał. Naprawdę fajny mikrus. Jedna tylko rzecz jest trochę śmieszna, panel z trybu pojazdu tworzy mu taki jakby kaczy kuperek. No jest to taki trochę kibel, ale pozwala mu wygodnie gdzieś usiąść, więc zawsze jakiś tam plus. Figurka ma fajny zakres ruchu w łebku, nie tylko kręci na boki, ale może też spojrzeć bardzo w górę, no zawsze spoko coś takiego. Oprócz tego mamy stawy kulkowe w barkach, łokciach, biodrach i kolanach. Taki w sumie standardzik dla mniejszej skali, może się tak fajnie złapać pod boki, zadziorny kurdupel. No i oczywiście można mu dać w łapki proce, jakkolwiek nie ma ona gumki, to da się i tak odpowiednio pozując oddać to wrażenie strzelania z niej. Piu! Także akcesorium jest, pozowalność jest, taka podstawowa, ale wystarczająca w tym wypadku. Jak komuś mało siły ogniowej, to Wheelie naturalnie może też używać innych 3 mm akcesoriów. Portu na procę można zaś użyć do osadzenia na standzie, aczkolwiek jest trochę płytki i niektóre takie podstawki mogą działać z nim słabo. Niemniej tak małą taką figurkę idzie łatwo posłać w powietrze. No to jeszcze raz porównania z Pipesem i Beachcomberem. Jak widać, Wheelie jest mniejszy od typowych starych Legends, czy trochę młodszych Core Class, ale porównajmy go też do innych bohaterów The Movie, Hot Roda i Grimlocka. Skalowo całkiem nieźle się to spina, w filmie co prawda Wheelie był jeszcze mniejszy, no ale trzeba by było trochę te gabaryty tutaj podbić, żeby mieć sensowną transformację. Fajna mała figureczka, w sam raz na mniejsze zakupy, kiedy nadchodzi ochota na uzupełnienie kolekcji czymś skromniejszym, perfekcyjnym, żeby trzymać sobie na biurku i od czasu do czasu się pobawić. Spodobał mi się, mimo że postać to nie moja para kaloszy. Udało mi się wyrwać za niecałe 10 euro i w tej cenie jak najbardziej polecam. To tyle. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.